Dzień dobry Państwu. Dziś moim gościem jest Stanisław Pawlak, radny S L D. Witam.
Dzień dobry pani, dzień dobry państwu.
Panie Przewodniczący, podobno szpital czekają kolejne duże i to dość rewolucyjne zmiany. Słyszałam, że dyrektor, nowy dyrektor Krzysztof Malatyński zapowiedział budowę no, następnego pawilonu. Czy to prawda?
To jest prawda, chociaż mało jest to wiarygodne. Sytuacja wygląda na tą chwilę następująco, że w czasie obrad ostatniej sesji Sejmiku z naszego wniosku analizowaliśmy działalność spółki Kujawsko-Pomorskie Inwestycje Medyczne i tam wysłuchaliśmy takiej trochę dziwnej prezentacji, mało treściwej, ale ogólnej, z prezentacją także poszczególnych dyrektorów szpitali z naszego województwa. Tych szpitali wojewódzkich dzisiaj jest chyba osiem po zmianach, ale nie wszyscy mieli możliwość zaprezentowania. Wśród nich były dwie grupy prezentacji, to znaczy pierwsza pozytywna, pokazująca na przykład to, co się zrobiło dobrego w Bydgoszczy i w Toruniu. No i wystąpił pan nowy dyrektor Krzysztof Malatyński z bardzo negatywną o Włocławku.
Opinią szpitala.
Tak, o szpitalu. Bardzo negatywna opinia w postaci prezentacji, zdjęć i słów. Otóż ja zabrałem głos jako pierwszy i powiedziałem, że tylko dlatego, że pan jest tutaj parę dni u nas, mógł pan zaprezentować taki widok naszego szpitala wojewódzkiego i w kontekście z tym, co prezentowali jego koledzy z innych, to rzeczywiście z innych szpitali, to rzeczywiście <laughs> nasz szpital jest, jest tutaj, no sytuacja jest przede wszystkim potrzeba pilnych remontów i odnów, które miały być już wykonywane znacznie wcześniej przez Kujawsko-Pomorskie Inwestycje Medyczne.
Jakie słabe punkty zostały ukazane?
W ubiegłym roku miało na ten cel być cztery i osiem dziesiątych miliona złotych, a w tym roku, w roku dwa tysiące trzynastym, aż czterdzieści dwa miliony. I myśleliśmy, że no zeszły rok no to poślizg, bo nie wiadomo dlaczego, ale jednak, ale w tym roku sprawy ruszą. Otóż zwołano na dwudziestego piątego, bo tam w Toruniu na sesji o tym się nie mówiło, co teraz Państwu powiem. Zwołano na dwudziestego piątego marca posiedzenie Rady Społecznej, której jestem członkiem i no dziwne posiedzenie, dlatego że zacznę może od kuriozalnych spraw, które miały być przedmiotem posiedzenia, między innymi uchwalenie regulaminu pracy Rady, Przygotowując się do tego posiedzenia, przypomniałem sobie, że taki regulamin myśmy trzynastego listopada ubiegłego roku uchwalali. Mało tego, taki regulamin żeśmy także uchwalali.
Ale kto uznał, że konieczność jest ponownego uchwalenia?
No pan dyrektor nowy.
Mhm. A są jakieś zmiany istotne w tym regulaminie?
Ja za chwilę... Nie, właśnie to nie chodziło o zmiany. Pan dyrektor w ogóle nie był zorientowany, czy jest taki dokument, czy nie ma takiego dokumentu. Ale gdyby się orientował w sprawach i zapytał w sejmiku chociaż kogoś, albo zajrzał na stronę internetową, to siedemnastego grudnia ubiegłego roku Sejmik Województwa Kujawsko-Pomorskiego ten regulamin przyjął. W związku z tym, jak ja dostałem w zaproszeniu, że uchwalamy regulamin, to tak pomyślałem jak pani, co będziemy zmiany robić? Nie wiem dlaczego. I stąd na początku posiedzenia wniosłem od razu swoje zastrzeżenie. No i co się okazało? Że oczywiście wybawiłem pana dyrektora i koalicję rządzącą no, z wielkiej wpadki, która by nastąpiła, bo byłoby ośmieszenie Rady Społecznej, ośmieszenie dyrektora szpitala i ośmieszenie wreszcie sejmiku, gdyby te sprawy trafiły ponownie do sejmiku. Punkt został wycofany. W posiedzeniu mamy stały punkt informacja o inwestycjach szpitalnych. I tutaj dowiedziałem się ciekawej rzeczy.
No właśnie, bo my tu wszyscy z niepokojem jakby obserwujemy cały czas historię tego nieszczęsnego pawilonu trzynastego, no który już ja nie wiem ile daty udostępnienia wreszcie do użytku tego obiektu słyszałam.
Pawilon trzynaście, <laughs>
No teraz już jakby minęł kolejny termin kwietniowy.
ma pani rację. Ja tylko przypomnę, że pierwszą datą to był, to był listopad ubiegłego roku, przepraszam, dwa jedenaście, to nie ubiegłego.
Ostatnio zdaje się kwiecień tego roku.
Jakieś tam, prawda, były aneksy i niestety jeszcze wszystko widać bardzo daleko, bo ja się tym bardzo interesuję, byłem na miejscu, obejrzałem to, nikt mi nie wmówi, że jest inaczej niż widziałem i się okazuje, że na dzisiaj nie ma recepty, co z tym pawilonem trzynaście należy zrobić, bo zakres prac jest tak olbrzymi, przede wszystkim o błędy w sztuce budowlanej.
Dzisiaj mamy ostatni dzień tego zapowiada- zapowiadanego miesiąca. Ale o co chodzi tak naprawdę?
Ściany pękają, tak? E, ściany pękają nie tylko same w sobie, ale nawet jak lustra są na ścianach zamontowane, to te lustra również popękały. Obiekt został zalany wodą. Pokazywałem na zdjęciach na jednej z konferencji moich, gdzie w lampach, które są zamocowane do sufitów, jest woda. Nie ma ciśnienia wody odpowiedniej na dachu, czyli na miejscu lądowiska helikopterów. To należy wszystko poprawić. Zwożone jest jakieś tam wyposażenie, które nie wiem na jakim jest dzisiaj etapie, bo jedno jest przywożone, drugie jest reklamowane, wywożone. Jest tyle bałaganu, ale największy to kłopot jest taki, proszę Państwa, że w dokumentach, które do mnie dotarły jako do członka komisji rewizyjnej, nakłady na finansowe na to przedsięwzięcie są wymienione na dzień dwudziestego dziewiątego maja dwa tysiące dwunastego, czyli niedługo rok temu, bo to stoi bez, w bezruchu.
czternaście milionów osiemset osiemdziesiąt siedem tysięcy złotych. I tą kwotą się do tej pory,
Na pawilon czternaście milionów, który właściwie jest na razie i nie wiadomo, czy rzeczywiście uda się go kiedykolwiek wykorzystać, naprawdę?
który jest pusty, stoi, pieniądze, nie wiadomo, czy czasem nie będzie trzeba go wyburzyć. Taki jest jego stan. Natomiast e, pieniądze te, chcę przypomnieć, pochodzą z pożyczki z Europejskiego Funduszu Inwestycyjnego z Luksemburga i tę pożyczkę trzeba spłacać i te pieniądze oddać.
I ona już jest spłacana?
On już za początek jest spłat, z tym, że pożyczka z, z ogólnej kwoty czterystu dwudziestu pięciu milionów została pobrana.
Kto jest za to odpowiedzialny, za stan tego pawilonu? Właśnie Kujawsko-Pomorskie Inwestycje Medyczne?
No niestety ja uważam, że to zarząd województwa i wraz z Kujawsko-Pomorskimi Inwestycjami Medycznymi, które jak wszyscy pamiętają tworzone były przy naszym sprzeciwie. Bo w Kujawsko-Pomorskich Inwestycjach Medycznych pracują ludzie, którzy po prostu, których kompetencje są bardzo wątpliwe.
No ale panie przewodniczący, na pewno ma pan kontakt, więc co oni mówią, czym oni argumentują, jak tłumaczą to, że ten pawilon nie jest oddawany do użytku?
Niczym nie tłumaczą, szanowni państwo. Ja tylko dodam jeszcze do tego wątku, że <clears throat> na posiedzeniu sejmiku z informacji pana dyrektora Malatyńskiego dowiedzieliśmy się wszyscy, to jest zaprotokołowane, że koszt tego pawilonu wynosi już osiemnaście milionów trzysta pięćdziesiąt cztery tysiące złotych. Ale w innym miejscu pan dyrektor Malatyński podaje kwotę siedemnaście milionów sześćset sześćdziesiąt jeden tysięcy. To nam posłużyło jako impuls do poinformowania prokuratury, bo ja sam nie wiem teraz, ile wydano tych pieniędzy, <clears throat> w jakim zakresie ten pawilon trzynaście jest dzisiaj rozliczony, czy nie jest rozliczony, bo rozumiem, że nie jest rozliczony. I teraz się mówi dzisiaj na posiedzeniu Rady Społecznej, ale dalsza rozbudowa szpitala to będzie polegała na budowie kolejnego czternastego pawilonu.
Który ma, nie wiem, zastąpić ten trzynasty, czy o co chodzi?
No tak zapytałem, jak pani mnie teraz stwierdziła, czy będzie wyburzony trzynasty, no bo nie wiem, po co budować czternasty, skoro my mamy budynki przeznaczone do remontu. Mało tego, została opracowana dokumentacja, najpierw była koncepcja, to wszystko kosztowało. Prezydent miasta Włocławek w ubiegłym roku w lipcu wydał pozwolenie na budowę. W oparciu o to pozwolenie na budowę komendant miejski Państwowej Straży Pożarnej wydał warunkowe dopuszczenie tego pawilonu trzynastego, bo miało się do końca roku bieżącego dwa tysiące trzynaście pobudować drogę ewakuacyjną.
No właśnie, co z tą drogą? Tam się pojawiły jakieś takie argumenty, że nie ma miejsca tak naprawdę na drogę o właściwych tych parametrach. No ale to ja, ja nie...
Ja sam przejechałem się tam i przeszedłem tą częścią szpitalnego terenu i, i stwierdzam, że tu powstał wielki kłopot.
Czy rzeczywiście tak jest?
Ktoś tego nie skoordynował na starcie, bo ten oddział ratowniczy, który został pobudowany tu z frontu od ulicy Wienieckiej, on zastawił w ogóle możliwość objazdu szpitala w koło. I dzisiaj, żeby objechać szpital, to trzeba wybudować nową drogę i nowe skrzyżowanie z ulicą Wieniecką.
A więc jest to duże przedsięwzięcie, to jest kawał drogi do pobudowania, to jest ulica miejska, którą trzeba wybudować. Pytam się, z jakich to środków, kto odpowiada, jak mnie pani sama zapytała, za taką rozrzutność finansową. Okazuje się, że gdy pan dyrektor Malatyński jest parę dni, to on nie lubi takich rozmów, jak ja teraz prowadzę, bo na posiedzeniu e, Rady Społecznej proszę sobie wyobrazić, że nazwał, e, że ja składam chuligańskie wnioski w tym zakresie. Zastanawiam się, co z tym.
Czy mają na myśli właśnie to skierowanie sprawy do prokuratury, czy
Na pewno też, ale i również wniosku naszego klubu, który skierowaliśmy do sądu rejestrowego, żeby nie rejestrować, nie wpisywać do rejestru nowego szpitala, gdyż toczy się postępowanie z wniosku klubu radnych, jak i również <clears throat> Związku Zawodowego przy pogotowiu ratunkowym działającego o uchylenie uchwał połączeniowych, bo proszę sobie wyobrazić, że dobrze pracujące pogotowie, co ja nieraz mówiłem Państwu, proszę sobie to przypomnieć, pracującą mrówką nazwałem, tak? Wobec słonia, który wpadł w duże problemy, bo na posiedzeniu Rady pan sam dyrektor Malatyński podał nam zadłużenie szpitala około trzydziestu milionów złotych, z tego wymagalne około szesnastu milionów. Jaka jest przyszłość tego szpitala? I jeszcze włączono majątek pogotowia, czyli gdy przyjdzie komornik, to będzie brał skąd? Ano z dobrego pogotowia. Przykład. Uchwaliliśmy na ostatnim posiedzeniu zakup sprzętu, który trzeba kupić, łóżka, inne tam rzeczy. Z jakich pieniędzy, się pytam, to kupimy? Ano w pogotowiu były nadwyżki finansowe i z tych pieniędzy trzeba to kupić, dlatego że jak komornik wkroczy do nowego szpitala, to żeby nie miał pieniędzy na koncie, to, to będzie już sprzęt kupiony. Ja się pytam, a czy komornik nie zajmie nam sprzętu? No przecież to jest takie myślenie ludzi, którzy w ogóle, jak widzę, nie mają wyobrażenia o prowadzeniu firmy. Stąd ta pracująca mrówka wniosła swój posag do tego dużego słonia.
to zadłużenie, o którym Pan powiedział, szpitala, to jest jakby zadłużenie samej jednostki. Nie mówimy tutaj o tych remontach, o tych wszystkich inwestycjach.
Nie, nie, nie. To jest tylko bieżące funkcjonowanie i narastający dług, który rośnie od dwa tysiące siódmego roku, gdyż zahamowanie tego długu nastąpiło dwa sześć, dwa siedem, gdy prezydent, gdy dyrektorem był Andrzej Pałucki, udało mu się wyhamować. Później przyszły pieniądze restrukturyzacyjne i w ramach tych pieniędzy restrukturyzacyjnych chyba około dziesięć milionów złotych, jak pamiętam z tamtych lat, długu zeszło, bo wtedy było też około trzydziestu milionów złotych, ale teraz przez te poprzednie lata znowu przekroczyło już trzydzieści milionów. Pytam się, jaka jest przyszłość szpitala? I żeby zająć się zarządzaniem bieżącym szpitala, Bo teraz łączenie, zapytałem, a jak jest realizowana uchwała połączeniowa? Jak zostali przeniesieni pracownicy? Jak to jest wykonywane na bieżąco przez pana dyrektora Malatyńskiego? Okazuje się, że tak jak pan dyrektor Malatyński nie wie, jakie są dokumenty szpitala już nowego, w którym był od piętnastego grudnia pełnomocnikiem do łączenia, to jakże może nie wiedzieć, co się działo na sesji siedemnastego grudnia, prawda? Tak nie wie o tym, jaki program zrobić dla naszego szpitala, bo to jest kadra bydgoska, a nie włocławska, nie znająca warunków. Dzisiaj, e, przepraszam, na ostatnim posiedzeniu dwudziestego piątego marca e, wyłoniliśmy członka Rady Społecznej do wyłonienia zastępcy dyrektora do spraw medycznych. Jeszcze nie było konkursu, ja już słyszę, że to ma być osoba nie z Włocławka. Już nie chcę wymieniać skąd, bo może mam błędne informacje. Ale to ja cały czas mówię, to nie ma ludzi we Włocławku, którzy by poprowadzili włocławski szpital. To musi być kadra z importu, między innymi z Bydgoszczy i to jeszcze w osobie pana Krzysztofa Malatyńskiego z przeszłością, której nie została wyjaśniona do końca i toczy się postępowanie w tej sprawie prokuratorskie w Bydgoszczy. No to takich mamy eksperymentować tutaj menadżerów służby zdrowia, a pan Hartwig, wicemarszałek, mówi, że to jest najlepsze rozwiązanie dla szpitala budować pawilon czternaście, czyli wydawać pieniądze. A co z tymi budynkami? A co z tymi zdjęciami, które pokazał pan Malatyński? Jak my odbudujemy te budynki istniejące w pięćdziesięciolecie szpitala, bo w tym roku jest taki jubileusz.
Ale gdzie ten pawilon czternasty mógłby w ogóle być?
No gdzieś koło trzynastego, więc ja też powiedziałem, no chyba na miejscu wyburzonego trzynastego, bo tam już jest tak ciasno, a gdzie ta droga?
No bo jeżeli teraz jest problem z dojazdem,
Zaraz jest płot, nie wiem jak to będzie. No, no są to decyzje, które są w ogóle niekonsultowane tu z miejscowymi ludźmi, nie są konsultowane z radnymi. My chyba też po to jesteśmy, żeby wyrazić swoje zdanie. Ja jestem za tym, żeby realizować koncepcję dotychczasową, bo powiedziałem, że przecież kujawsko-pomorskie inwestycje się nie zmieniły kadrowo. Czyli prezes Szczęsny, który to planował wcześniej, dziś jest nadal. I co? To, co zrobił do tej pory, to Szczęsny też popełnił błędy i należy Szczęsnego pewnie odwołać z zajmowanej funkcji, a budować inaczej. Miały być rozbudowywane po to te stare, jak gdyby w cudzysłowie stare budynki, że wyprowadzając chorych do nowo oddanego pawilonu trzynaście, będzie się stopniowo remontować te istniejące budynki, ograniczając w ten sposób wydatki. Natomiast jeżeli znowu mamy wyładować z piętnaście dwadzieścia milionów złotych tylko w jeden pawilon, a co z pozostałymi dziesięcioma budynkami czy jedenastoma, które są na terenie, o tym już nikt nie mówi.
Dokumentacja, pozwolenie, to przecież jest kolejne odłożenie w czasie i spełnia się moja teza, którą głoszę, że ludziom z Bydgoszczy i z Torunia w ogóle nie zależy na pozycji szpitala wojewódzkiego we Włocławku.
Potrwa.
Ale cóż my możemy zrobić jako pojedynczy radny, pojedyncze osoby? No co? Wstrzymamy w jakiś sposób to siłą? Przywozi się faceta z Bydgoszczy, który nie ma pojęcia o szpitalu we Włocławku i on zaczyna nam teraz dyktować prawa. Mało tego, na koniec powiem, e, pani redaktor, że zaproponował, czy inaczej zagroził mi pan dyrektor Malatyński, że wystąpi do Sejmiku Województwa Kujawsko-Pomorskiego o odwołanie mnie z funkcji w Radzie Społecznej, bo mu przeszkadzam w realizacji jego pomysłów. No proszę państwa, to już jest skandal. Nigdy w żadnym okresie tego nie było, że się jak gdyby usuwa. Ja tylko mu powiedziałem, że może tam pan zrobić, to jest pana prawo, ale nie ograniczy mi pan prawa obywatela i nie ograniczy mi pan prawa radnego. Z radnego niestety pan mnie nie będzie mógł odsunąć, a moja pozycja, gdy będę poza składem Rady Społecznej, ale z pozycji radnego będzie zdecydowanie większa i zdecydowanie silniejsza niż teraz, bo będę przynajmniej mógł oceniać także pracę Rady Społecznej. Dziś jestem w jej jak gdyby składzie i czuję się też współodpowiedzialny za to, co w tym szpitalu się naszym dzieje i będzie działo na przyszłość. Przy takim podejściu dyrektora trudno jest myśleć o dobrej współpracy. Współpracy.
Dziękuję panu serdecznie za rozmowę.
Dziękuję pani, dziękuję państwu.
Moim gościem był Stanisław Pawlak, radny Sojuszu Lewicy Demokratycznej.